Witam w odcinku na temat Need for Speed Heat. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci moje sposoby na ucieczkę przed glinami. Policja będzie nas ścigać przez nasze akcje, czy to uderzymy w jakąś własność, przekroczymy prędkość, będziemy jeździć poza wyznaczonymi drogami, ścigać się, uderzać inne auta. Można spytać Sinfire, czy warto w takim razie ścigać się nocą? Ano trzeba. Gra zbudowana jest tak, że tylko wtedy zdobywa się doświadczenia aka reputację, która odblokowuje auta oraz niezbędne do nich części. Zmiany wprowadzone w samochodzie na pewno pomogą w ucieczce, ale zanim będziemy mogli rozpędzić bestię do trzystu kilometrów na godzinę, warto znaleźć taktykę na długie pościgi.
Uwaga, jedzie opancerzony wóz. Czas na rozwałkę.
Punkt pierwszy. Obserwacja minimapy. Policja oznaczona jest czerwonymi strzałkami. Przydaje się to między innymi w wąskich uliczkach. Punkt drugi. Nie zderzaj się z policją. Nie próbuj rozbić ich aut. Twój samochód nie jest niezniszczalny. Może zostać naprawiony limitowaną ilość razy na stacji benzynowej w ciągu jednej nocy. Liczone od momentu wyjazdu z garażu do powrotu w to miejsce. Punkt trzeci. Wykorzystuj rampy, które są mega efektywne. Na mapie mamy cztery punkty. Na pierwszym są doki, tam między kontenerami ucieczka staje się bardzo prosta. To samo znajduje się przy numerze numer dwa, gdzie mamy garaż poziomowy. Numer trzy to tor wyścigowy, na którym wystarczy robić okrążenia, aby policja nigdy nas nie złapała. Ostatni numer cztery jest to centrum miasta, w którym możemy gubić policję pomiędzy wąskimi uliczkami domów. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia, hej!